Ktoś się udziela.
Przez Grażynę jej powiedz. Dominik mówi, że to przez Grażynę.
No, na pewno.
Na sto procent, no. No cóż, no. No cóż.
A on był, a był, a on, a on jej nie zablokował?
A nie wiem, Dominik, zablokowałeś Grażynkę? Do piętnastego lipca mam urlop. Do piętnastego lipca ma urlop. Czyli do piętnastego lipca ma chyba blokadę, wiesz? Który mamy dziś? Czyli do wtorku. E, to nie ma tragedii w sumie. Ja ra...
No jakie gazety o mnie piszą? No cóż, cóż takiego ciekawego o mnie piszą? Wolałabym, żeby jakieś propozycje mieli y, dla mnie, a nie pisali takie rzeczy.
Oj, oj. Wiesz co, ludzie strasznie manipulują.
Ale by... Poczekaj, Iza, widziałaś co? A, nie.
Anka, dzięki. Martynka, dzięki.
Ale, ale Dominika przed chwilą widziałam harem Dominika.
Tak, bo on ma kilka kont, bo on sobie zakładał tych kont tyle, że to jest po prostu głowa mała. I koniec końców, słuchaj, tego ten, nic z tego nie wyszło. Zaczął robić live'a i mu zablokowali.
A co on tam mówił na tym live'ie?
Kurde, powiedział do mnie wtedy, bo to było na live'ie ze mną i on powiedział, że ty, Ada, sparafrazował oczywiście, ale powiedział, ty, Ada, powinnaś być matką. No i dostał bana.
No a co w tym złego, że tak powiedział?
Nie wiem, TikTok, wiesz, to mi, to jest tak, że TikTok reaguje na jakieś zgłoszenia, to znaczy, że po prostu musiało być jakieś grupowe zgłoszenie na jedną rzecz, on musiał się w tym momencie odnieść do tego, no i, no i dostał bana. Jezu, jestem ślepa, normalnie, czekajcie, ja muszę zobaczyć.
Nie, jest Dominik. Nie no, zgłaszali i...
No i będziemy czekać, ale wkurza mnie to wszystko już.
Nie, jest Dominik. Jest Dominik.
Jest, jest, tylko, tylko on się nie może połączyć z nami. Nie może z nami tak pogadać.
A na okienko też nie może?
Też nie może, ma bana całkowitego.
I na ile?
Wiesz co, nie, do wtorku. Do piętnastego. Jest, ale live'a nie może robić, Monika napisała. Ale jak ktoś mu utworzy konto i on się na nie zaloguje... Wiesz co, bo wtedy to jest chyba tak, że jak utworzysz sobie nowe konto, to musisz przejść jakąś dziwną weryfikację, czyli na przykład robić live'a samemu przez trzydzieści minut, przez pierwszy dzień, później załóżmy przez godzinę, przez drugi dzień, jakoś tak.
Jego, a ty go nie może, a ty go nie możesz wpuścić?
Nie, bo on ma całkowitą blokadę na konto. On na swoim koncie ma całkowicie blok- całkowitą blokadę.
Nie no, zgłaszali i wyłapali bzdury. Tak, Grażyny, tak mnie donościele, no.
Miał już znowu ban, trzy dni po trzydzieści minut, no. As you can see.
Nie interesuje mnie ta osoba.
Jaka?
No tutaj piszą o, o,
Sylwek!
o koleżance Sławka.
Aha. Aha. Dzięki, Sylwek, za lodziki. A dzisiaj nie jest środa. <laughs> Co dzisiaj?
Do piętnastego lipca. To załóż inne konto, a nie masz jakiegoś starego takiego konta, żeby nawet po, po pół godziny.
Ja idę, bo nie chcę Dominik.
No nic, to ja, to ja z nim prywatnie porozmawiam. A gdzie on jest w ogóle, Dominik? Dominik, gdzie jesteś?
W Warszawie teraz jest.
A w, w domu jest, tak? W, w Polsce.
Tak, no. Grażyna chodziła pijana po mieście dziś od szóstej rano. No to co? No to niech se chodzi. A wolny kraj. Turururu. O, Iza, wygrałaś.
Tak? O, miło.
O? Wygrałaś, wygrałaś. Ja z tobą zrobię jeszcze jedną bitwę, Iza.
Ojej.
I musiała iść zaraz.
Dobra. A nie możemy z Bosim porozmawiać?
Wiesz co, ja mogę spróbować go dodać, ale wydaje mi się, że chyba nie będzie chciał. I niech ktoś idzie do Bosiego i go zapyta. Nie wiem, rzetelna Magdalena, chcesz to tam do Bosiego zapytać? Bo ja go już pytałam, Bosi powiedział, że robi hol zakupowy.
A, no dobra, to bo, bo, bo jest zajęty, no dobra.
Dominik napisał, że zapyta.
Nie, no ja nie musimy teraz przecież, ja jestem w domu, tak? Dzisiaj przyjdziecie do mnie?
Yy, teoretycznie tak, w praktyce nie wiem, dlatego że ciągle czekam na samochód, a ja bym wtedy musiała odebrać Mariusza, a Mariusz jest ogólnie na Śródmieściu. Yy, no i później pojechać do ciebie. Więc to musiałabym zobaczyć, o której dokładnie.
A Mariusz jest na Śródmieściu, gdzie on jest, co on robi?
On tam przyjechał. Teraz aktualnie nie wiem, może gdzieś tam sobie chodzą. Ale on chce ciebie też zobaczyć. Właśnie chciał cię odwiedzić w szpitalu, ale ja mówię, kurczę, wiesz co, wydaje mi się, że Iza może dzisiaj wyjść.
No to odwiedźcie mnie w domu.
No dobra, dobra, to przyjedziemy sobie na herbatkę albo na kawkę.
Dobrze.
No, tylko muszę właśnie go zapytać dokładnie, o której tam godzinie, bo dzisiaj nie wiem właśnie, co z tym kurde spotkaniem, czy ja dzisiaj idę na tą kolację, czy ja nie idę, czy ja co dzisiaj robię. Czekam na informację na razie jakąś.
Bartnerski, dziękuję. A powiedz, a Dominik jest, jest gdzieś na live'ie, robi live'a, czy nie, że, że ten, nie wiadomo, to bo- bośmy tak z nim pogadały jeszcze.
Dominik na razie, wiesz co, on nie może być...
Nie Dominik, Mariusz, bo Dominik, Dom- Dominik jest w Warszawie.
A Mariusz! A nie wiem, w sumie Mariusz może odpalić live'a, ty, w sumie nie głupie. A poczekaj, ej Dominik, jesteś tutaj? Albo ktoś inny jest? Może ktoś napisać do Mariusza na... Kurde, nikt nie napisze. To poczekaj.
Aha, słuchajcie, te kubki są bardzo fajne, Izabela V I P, naprawdę bardzo fajne.
O.
I na Izabela Shop bardzo ładne są te kubki.
Zapytaj.
I są naprawdę niedrogie, to jest autorska produkcja i autorski ten ten, no wytwór, bo to z, ze zdjęć moich tam i moje powiedzenia przede wszystkim świetne są naprawdę. Nie wiem, co ze Sławkiem, dajcie mi spokój ze Sławkiem. Proszę w ogóle nie wspominać o tej osobie.
Możemy się odpalić.
Niech pod stołem, niech leży pod płotem. Śmieć.
Kto to jest Cebula? Napiszcie do Mariusza, to się jeszcze z Mariuszem połączymy. To sobie po pogadamy trochę. Napisał, że za chwilę. Ej, Iza, to zaraz Mariusza połączymy.
No dobra.
No, to zaraz jeszcze się z Mariuszem połączymy. No, cześć Marzena i cześć Marian, i cześć Mateusz, i cześć Nikola. Aha, no cześć. <laughs> Mariusz już idzie. O, Mariusz napisał, że zaraz będzie. Za chwilę się połączy.
Ale w ogóle gdzie oni są? Gdzieś w mieście są? Na spacerze czy gdzieś w restauracji? Gdzie oni są?
Wiesz co, nie wiem, bo już w sumie jest piętnasta, prawdopodobnie gdzieś na miasto sobie wyszli. No co oni tam w tym domu będą robić, nie?
A gdzie oni są w ogóle?
Na Śródmieściu chyba, tak mi się wydaje.
Aha.
No, tam gdzieś się w tamtych okolicach pewnie kręcą.
Boże, bym poszła, ale sama widziałaś, że ledwo doszłam do domu.
No, będziesz, będziesz musiała trochę pooddychać, nie?
Nie, no strasznie, no po prostu jestem tak połamana, że, że mam kłopoty z przejściem ze szpitala tutaj, no.
No, a ja ci powiem, Izabela, że ty jak na sześćdziesiąt... Ile masz? sześćdziesiąt siedem lat?
sześćdziesiąt siedem.
Jak na sześćdziesiąt siedem lat, w porównaniu z innymi babkami, które ja widziałam w szpitalu, to ty się trzymasz przezajebiście.
Tak, o dziękuję ci bardzo.
Dałabym ci naprawdę wiele mniej.
No teraz to, że jestem połamana jeszcze, to mi lat nie dodaje.
No, dałabym ci dużo, dużo mniej.
No przecież ty mnie widziałaś już wcześniej. Nie tylko w szpitalu.
No tak, ale ja słuchaj, gdyby nie to, że ja sobie wygooglowałam, ile ty masz lat, to ja bym nie wiedziała. Ja mówię, kurde, ty masz...
Na jakiej stronie można kupić te kubki? Na izabela kropka shop i na izabela kropka vip.
Dzięki za obsa i właśnie nowe obserwacje. Kto jeszcze nie zostawił obserwacji, zapraszam do pozostawienia. I
Obserwacji.